Dzień dobry, doktor Ewa Danuta Białek. Jestem psychosyntetykiem i zajmuję się zdrowiem i funkcjonowaniem człowieka w życiu dla jego samorealizacji. Pracuję zgodnie z zasadą psychosyntezy, gdy coś przychodzi na czas, jest to edukacja, gdy za późno, to terapia. Dzisiejszym tematem, który chcę omówić, jest introwertyzm. Z języka angielskiego introvert to wglądać, patrzeć w głąb. Temat ten jest o tyle mi bliski, że jestem sama introwertyczką i na przestrzeni życia mogłam zaobserwować wiele problemów związanych z ekspresją tej cechy w środowiskach ekstrawertyków stanowiących większość społeczeństwa. Mało kto zdaje sobie sprawę, że żyjemy w świecie różnorodności typów psychologicznych. Introwertyzm i ekstrawertyzm został zauważony przez Carla Gustawa Junga, a potem doktora Roberta Assagiolego, twórcę psychosyntezy. Pierwotnie u Junga introwersja to typ postawy zorientowany na subiektywne treści psychiczne, a ekstrawersja to koncentracja zainteresowania na zewnętrznym świecie. Z tej krótkiej charakterystyki już wyraźnie widać różnicę między tymi typami. Z braku jednak ich dostrzegania, zarówno w szkole, jak i społeczeństwie, są często wykluczane z grupy i traktowane jako gorsze. Pokrótce więc omówię różnicę między jednym i drugim typem. Ekstrawertycy są zwykle bardzo rozmowni, szybko nawiązują kontakty, są towarzyscy, stanowią tak zwaną duszę towarzystwa. Podczas gdy introwertycy preferują bardziej spokojne zachowania i wybierają samotność. Mówi się o ekstrawertykach, że nie zamykają im się usta, potrafią perorować bez przerwy. Można ich nazwać gawędziarzami, gdyż dominują każde spotkanie towarzyskie, nie zostawiając miejsca dla mniej rozmownych, nie dopuszczając ich po prostu do głosu. Tworzy to nierównowagę w grupie, też w rodzinie, ale również pewien niedosyt, gdyż osoby, które nie mogły się przebić z głosem, aby coś powiedzieć, czują się zdominowane przez gawędziarza.
Introwertycy to ci, u których refleksja spowalnia działanie i wyrażanie siebie. U ekstrawertyków ich fizyczna energia rozpiera ich i swobodnie wypływa w zewnętrznym działaniu i ekspresji siebie. Ekstrawersja domaga się gratyfikacji z zewnątrz, dlatego ekstrawertycy lubią błyszczeć, być dostrzegani. Oni rozwijają się w otoczeniu innych ludzi, stąd można ich na, spotkać na różnych dużych zgromadzeniach, w grupach biznesowych czy partiach politycznych. Oni nudzą się, gdy są sami. Introwertycy tymczasem przebywają bardziej w świecie myśli, a więc energii mentalnej niż fizycznej, i w duchowej własnej przestrzeni, którą poddają refleksji. Czerpią zadowolenie z chwil spędzonych ze sobą, takich jak czytanie, pisanie, medytacja czy refleksja. Mogą czuć się przytłoczeni w dużych grupach. Wolą koncentrować się na jednej czynności naraz i lubią obserwować sytuację, zanim wezmą w nich czynny udział, co jest podobne do zachowań nastolatków. Zanim więc zabiorą głos, zwykle przemyślą, czy to jest dla nich komfortowe. Bywa, że myli się introwersję z nieśmiałością, choć moim zdaniem może towarzyszyć ona introwersji, która jest wyborem stylu bycia. Nieśmiałość wynika bardziej z cierpienia na skutek na przykład traumatycznego dzieciństwa i może wzmacniać chęć pozostawania w cieniu. Introwertycy z zasady wolą samotność od spotkań towarzyskich, tymczasem nieśmiali obawiają się tychże spotkań. Jeśli obejrzy się głębiej jedno i drugie i uwolni cierpienie wynikłe z traumatycznych doświadczeń, osoba introwertyczna przejdzie na poziom dokonywania wyborów. Choć ona wie, że towarzystwo jest mimo wszystko jej bardzo potrzebne, gdyż um, służy do wyrażania jej przemyśleń i nie może go w żaden sposób uniknąć. Chętnie jednak wraca potem do swojego wewnętrznego świata, który jest jej domem. Zdaniem Susan Cain, autorki książki Spokój, moc introwertyków w świecie, który nie może przestać mówić.
Autorka twierdzi, że współczesna kultura marnuje talenty, energię i możliwości introwertyków. Uważa, że robi to najczęściej już szkoła, przymuszając dzieci do stadnego wyrażania siebie, co ma im dać poczucie szczęśliwości, a to po prostu czyni z nich ludzi drugiej kategorii. Ludzie są jednak zarówno złożeni, jak i wyjątkowi i mogą być zarówno mieszaniną intro, jak i ekstrawersji, zależnie od sytuacji, w jakiej się znajdą. <clears throat> Na introwertyzm powinni zwracać uwagę już rodzice, a następnie szkoła. Nie znaczy to, że ich zadaniem jest zmienianie dziecka. Znaczy to, że otoczenie powinno zwracać uwagę już od najmłodszego wieku na inny sposób funkcjonowania dziecka czy młodego człowieka i włączać go do wspólnoty chociażby tylko przez jego zauważenie i docenienie jego obecności dla zrozumienia odmiennych typów psychologicznych. Szkoła powinna uczyć tworzenia wspólnoty opartej o różnice i szacunek dla różnorodności. Nauczyciele powinni więc być kształceni w rozumieniu różnic, na przykład takich, że introwertyczne dzieci potrzebują więcej zachęty do mówienia w klasie. Tymczasem ekstrawertyczne mogą stać się rozproszone, gdy uczenie się przebiega spokojnie, a więc dla nich zbyt monotonnie, a je rozsadza tymczasem energia dla fizycznych działań. Na spotkaniach towarzyskich ekstrawertycy, nie mając świadomości istnienia introwertyków, zawłaszczają terytorium, jakby przestrzeń i czas spotkania należał tylko do nich. Miałam kiedyś sama taką wzorcową wręcz sytuację, gdy prowadziłam zajęcia z drugą trenerką, ekstrawertyczką. Ona od samego początku usiłowała zdominować czas zajęć, nie dopuszczając mnie do głosu. Stałam więc spokojnie obok niej, wsłuchując się w to, co mówi i będąc przygotowana na wejście ze swoim głosem w danej sprawie. Niestety to nie nadeszło przez co najmniej pół godziny. Nie byłam przygotowana do takiej sytuacji, gdyż uzgodniłyśmy, że prowadzimy zajęcia wspólnie, zmieniając się i omawiając temat z dwóch punktów widzenia.
W pewnym jednak momencie, na skutek przedłużającej się sytuacji mojego bezgłosu, wpadłam na pomysł spokojnej ingerencji i włączenia siebie w zajęcia dla przerwania odbywającego się monologu. Zrobiłam to, jak zwykle robi się to w szkole, poprzez podniesienie palców do góry, jak do odpowiedzi, aby zauważyli to uczestnicy. Nastąpił wybuch śmiechu, gdyż uczestnicy zorientowali się, że sytuacja jest niekomfortowa dla mnie i odtąd sami dopominali się, aby mój głos był także słyszalny, tym bardziej, że ja włączałam ich w zajęcia, a moja partnerka wykładała tylko teorię. Czym wobec tego różnią się introwertycy i co wnoszą do społeczności czy świata, na czym wszyscy mogliby skorzystać? Introwertycy to zwykle myśliciele, głęboko osadzeni w sobie, szukający wewnętrznej prawdy. Są to osoby, które służą jakiejś idei czy wartościom, które odnajdują w sobie i domagają się ich wyrażania. Dopiero jednak, gdy ta idea czy prawda jest głęboko przemyślana, są gotowi ją wyrazić i wtedy potrzebują do tego społeczności. Ta idea w nich zawarta jest bowiem zbiorowa, a nie indywidualna. Dotyczy wielu ludzi, często zmienia ona ich świadomość, odkrywa na przykład etyczne aspekty działań ludzkich i dobro wychodzące poza jednostkowe potrzeby. Gdy ta prawda ma możliwość ujrzenia światła dziennego, okazuje się, że te osoby stają się charyzmatycznymi liderami, przywódcami, myślicielami, którzy mogą porywać tłumy. Przykładem takich ludzi byli na przykład Isaac Newton, Albert Einstein czy Mahatma Gandhi. Bardzo ważna przy tym jest wrażliwość introwertyków, która pozwala im dostrzegać problemy społeczne czy środowiskowe lub wręcz całego świata. Są bowiem <clears throat> wrażliwi na krzywdę ludzką, społeczną niesprawiedliwość, problemy środowiska, w tym przyrody i zwierzęta, stąd stają się ich orędownikami. Właśnie ta wrażliwość stanowi wyjątkową wartość dla społeczeństwa, gdyż dostrzeżenie problemów, szczególnie problemów świata, może stworzyć szansę na ich rozwiązanie. Mamy z tym chociażby do czynienia w obecnych czasach, które potrzebują wartości i idei, a więc duchowej sfery życia, a nie tylko materii.
Na zakończenie chciałabym zachęcić Was do przyjrzenia się Waszemu otoczeniu tak, aby dostrzec osoby introwertyczne wokół Was i abyście zastanowili się, czym one się wyróżniają, co wnoszą do otoczenia. A może sami jesteście introwertykami i czujecie niedosyt w relacjach z innymi ludźmi, którzy was dominują swoją postawą. Jak można by udrożnić komunikację między ekstrawertykami i introwertykami, aby ci ostatni byli bardziej słyszalni? <clears throat> Jak budować wspólnotę tych, co są bardziej ekspresyjni, praktyczni i tych, którzy dostrzegają ważne problemy cywilizacyjne? Co możemy zrobić wspólnie, aby włączyć każdego w rozwiązania, zamiast ich wykluczać i nie słuchać? Zachęcam więc do konstruktywnych i pozytywnych wypowiedzi pod filmem. Dziękuję bardzo za uwagę. Doktor Ewa Danuta Białek, w w w kropka psychosynteza kropka p l.